Jednym z projektów badawczo-rozwojowych jest mobilna platforma kryminalistyczna skierowana dla Policji, Straży Granicznej i Żandarmerii Wojskowej.
Dla Straży Granicznej szczególnie interesujący może być moduł do badań biologicznych, czyli moduł D N A, również moduł do analizy nagrań monitoringu. Umożliwia on wykrywanie twarzy i sylwetek osób, które przekraczają granice poprzez analizę wideo.
Wyposażenie mobilnej platformy kryminalistycznej w specjalistyczne oprogramowanie może wspomagać działalność policji w zakresie identyfikacji osób i pojazdów.
W przypadku zabezpieczenia nagrań z monitoringu dysponujemy oprogramowaniem, które pozwala na porównanie twarzy ze zdjęciami osób poszukiwanych. Mamy drona wyposażonego w lidar trzy D.
Dzięki oprogramowaniu możemy śledzić poruszające się osoby oraz poruszające się obiekty.
Mobilna platforma kryminalistyczna to bardzo interdyscyplinarne zaplecze do pracy kilku ekspertów w warunkach polowych, w przypadkowym miejscu, kiedy trzeba działać na miejscu zdarzenia.
Modułowość platformy pozwala na jej dostosowanie do każdego klienta końcowego.